Witam serdecznie. Chciałbym teraz Wam pokazać, jak wymieniamy stopy w modelu 2025 na wersję 2026, czyli nowa wersja stóp. One mają taki tutaj charakterystyczny trójkąt, wzmocnienie i pod spodem takie również dodatkowe wzmocnienie z uwagi na aspekt techniczny. Czyli mamy w zestawie otrzymujemy trzy takie stopy i trzy nowe klamry do nart. Na czym polega wymiana? Wymiana polega na tym, że potrzebujemy dwa klucze imbusowe 5 mm, wybijak i klej anaerobowy. Można położyć trajka na czymś stoliczku czy do góry nogami. Odkręcamy te dwie śruby. Odkręcamy te dwie śruby. Ja to normalnie robię to kluczem, ale tu możemy zrobić to ręcznie. I dobrze, już jest. Wyjmujemy jedną oś. Odkładamy na bok. I odkręcamy drugą śrubę i zaraz wyjmiemy drugą oś. Wyjmujemy śrubeczkę. Druga oś nam tam gdzieś uciekła. Można tutaj zastosować wybijaczek delikatny albo puknąć młoteczkiem. Spadło tam. Puknąć młoteczkiem, tutaj mam młoteczek, żeby wyjąć oś, ponieważ ona się tam po prostu zakleszczyła z uwagi na klej anaerobowy. O, i mamy. Czyli mamy wyjętą oś. Wyjmujemy ze starej stopy podkładki. Można wysunąć paluszkami elastomer. Proszę. Jeżeli nie chce wyjść ta oś, możemy puknąć delikatnie młotkiem poprzez taki delikatny wybijaczek. Ja to robię prasą, ale tu pokażę Wam, jak to ręcznie zrobić. Ojej. Proszę, mamy. Czyli mamy starą oś, starą stopę. Tutaj mamy nową. Wkładamy elastomer, który mieliśmy z poprzedniej stopy.
Wkładamy oś, z tym, że ona czasami ma problem z wejściem, ale ona jest tak dopasowana, można młoteczkiem puknąć, ale bardzo delikatnie. A najlepiej, tak jak ja tutaj zrobię na prasie. Proszę. Pamiętajcie, że zakładamy podkładki te wąskie na górę, te szerokie na oś, gdzie jest elastomer i wkładamy to tutaj. Ważna uwaga, użyjmy podczas wymiany troszeczkę smaru. Może to być każdy rodzaj smaru, delikatnie przesmarować. Każdy rodzaj smaru. Proszę. Nie za dużo. I wkładamy, oj, uciekło. Najlepiej od tej samej strony, od której tam wyjmowaliśmy. Proszę. Hop. Można puknąć delikatnie młoteczkiem. Dobrze. I na śrubeczki mała ilość kleju anaerobowego, 243, czyli niebieskiego. Broń Boże czerwonego, ani zielonego, tylko zawsze niebieski, bo on jest łatwo demontowalny później, ale zabezpiecza przed odkręceniem się podczas drgań. Jedna, druga. Klucz mi gdzieś zginął, a spadł na ziemię. Pokazuję Wam, jak to robić w warunkach bojowych, czyli nie musicie mieć specjalnych jakichś tam uchwytów, tylko po prostu sobie możecie to zrobić w domu, w garażu, w piwnicy. Pamiętać należy, żeby dokręcić silnie, ale z czuciem, tak? Proszę. Tutaj u mnie na montażu mamy odpowiednie klucze dynamometryczne, ale proszę, dokręcone. I sprawdzamy jeszcze poniższą.
Super. Gotowe. Decysyt. Wymienione. I zrobimy to ze wszystkimi trzema, żeby wymienić wszystkie trzy, łącznie z przednią również. To jest stara, to jest nowa wersja. Tak to wygląda. Dziękuję.